Otula słoneczko i ruszamy, ruszamy.
Be in love with you. I wanna see you clearly through. That's what the Lord said to me. I wanna take you by the hand.
Właśnie dotarłyśmy do studia. Jest tu naprawdę pięknie, jak na Indie.
Oh, I wanna be in love with you. I wanna be in love with you. I wanna see you clearly through. That's what the Lord said to me. I wanna take you by the hand. Try to make you understand why you're living in this evil land. Touch me well, yeah. Oh, I wanna be in love with you. I wanna be in love with you. I wanna see you clearly through. That's what the Lord said to me. I wanna take you by the hand. Try to make you understand why you're living in this evil land. Touch me well, yeah. I love you. I love you. Jesus said.
Ja już jestem po sesji zdjęciowej i nie zmęczyłam się jakoś szczególnie. Jestem zadowolona, makijaż też ładny jak na Indię, także można powiedzieć, że jestem zadowolona. Jeszcze zobaczycie, jakie będą efekty zdjęć, to już w ogóle. Ja na sesji odpoczywam w fotelu.
Tak, Asia, to są drzwi.
Teraz jestem jeszcze bardziej zmęczona.
To jest typowe warszawskie studio, gdzie nie wiesz, gdzie iść.
A no tak.
I wanna see you clearly through. That's what the Lord said to me. I wanna take you by the hand.
Czas na Ubera. Pasy. Pasy trzeba zapinać. No, są pasy.
Zazwyczaj w Uberach nie ma pasów. Nie ma tego bzika.
Ty po prostu, wiesz co? Po prostu wypowiedziałaś słowa, no, nie ma pasów. Nie ma pas. Także jednak dziękuję. Ja maseczki nie zakładam.
Ja też. 15 minut i jemy lody. Musimy je zamówić.
No, trzeba, trzeba.
Yeah, Jesus.
A na obiad u mnie wlatuje taka azjatycka potrawka. Wszystko jest zrobione na curry i na mleczku kokosowym.
Oh, I wanna be in love with you. I wanna be in love with you.
I wanna see you clearly through. That's what the Lord said to me. I wanna take you by the hand, try to make you understand why you're living in this evil and well, yeah. Oh, I wanna be in love with you.
U mnie już zachodzi słońce po takim upale. Dzisiaj pierwszy raz, odkąd przyjechałam z Polski, po prostu nie umiałam wytrzymać, a wszystkie wentylatory były na maksa. Także jeśli chodzi o pogodę, to dla mnie jest 10 na 10. W końcu mi nie jest zimno, także spoko. I bardzo fajna sesja też dzisiaj była. Cieszę się, że mogłam Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda tutaj w Indiach, bo rynek jest zupełnie inny. Ta sesja natomiast była taka bardziej lifestyle'owa, więc to też nie jest typowy e-commerce, ale spokojnie, wszystko przed nami. Ja już dzisiaj kończę mój produktywny dzień. Dużo się działo. Mam nadzieję, że takie filmiki też Was interesują, jak nie tylko gadam, tylko też pokazuję, jak wygląda taka sesja zdjęciowa tutaj w Indiach. Dla mnie to też jest bardzo ciekawe. Ja sama bym chciała oglądać taki content, także nagrywam po prostu to, co mi się podoba. Ja się z Wami żegnam, jeszcze lecę na trening i buziaczki!